Zapraszamy serdecznie na spotkanie z mądrą babcią, czyli Beatą Borucką, na wieczór pod tytułem Kobieta na zakręcie. Spotkanie kobiet, które będą rozmawiać o wyborach, ale niekoniecznie o wyborach parlamentarnych. Będą rozmawiać o wyborach biustonosza, o wyborach co na obiad, o wyborach na zakrętach życiowych, bo każda z nas wcześniej czy później była na zakręcie, jest na zakręcie lub będzie na zakręcie. Będziemy rozmawiać również o 15 października i o tym, czy kobiety mają po co pójść na wybory i że tylko głos nieoddany jest głosem zmarnowanym. Dlatego zapraszam serdecznie i czekam na Państwa w Poczytalni w Legionowie, żeby spotkać się i porozmawiać o zakrętach, wyborach i dobrej energii.
Wybór. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za wieczór. Beato, Blanko, Julito, wielkie dzięki i Państwu za obecność.